Witam wszystkich widzów. O, ale mrozi. Postanowiłem, że wyciągnę mojego krążownika zimowego, Waganta, i pojadę sobie nad jeziorko. Tam wypiję kawę i tak dalej. No i jeszcze pozastanawiam się, skąd w moim życiu wziął się rower. Także zapraszam do oglądania. Przynajmniej już nie będzie pytań, gdzie jest boczek. Z przodu mam założoną oponę Schwalbe Smartsam dla lepszej przyczepności, a dla lepszych driftów z tyłu jest Schwalbe Hurricane. I tak sobie powoli jadę. No i skąd wziął się u mnie ten rower? Tak się zastanawiam na dzisiejszym wypadzie. Bo w sumie historia nie będzie taka jak, nie wiem, u większości osób, które dosyć często jeżdżą na rowerze, bo ja w ogóle dosyć późno się nauczyłem jeździć na rowerze. Nie wiem, ile miałem lat, z 8. No jak wiadomo, każde dziecko w latach 90. na komunie dostawało rower. Także na tym rowerze się jeździło.
Potem jak już osiągnąłem pełnoletność, to w ogóle praktycznie rower nie interesował mnie praktycznie, nie jeździłem wcale. Potem już mi się popsuł rower i praktycznie no tak naprawdę nie miałem kasy, żeby kupić sobie. Także nie jeździłem i nie czułem potrzeby nawet jeżdżenia. No, teraz już mam 30 kilka lat. I w zasadzie ten rower, który tutaj stoi, Romet Wagant Trekking, zmotywował mnie do jakby takiego jeżdżenia bardziej, bardziej regularnego. A dlaczego trekkinga wybrałem? No bo zawsze kojarzyłem właśnie górale, właśnie te rowery MTB, że zawsze bolały mnie plecy, wszystko mnie bolało, pozycja pochylona, czyli w moim odczuciu niewygodna. Dlatego chciałem siedzieć prosto, wygodnie, dlatego kupiłem trekkinga. A teraz jak już troszkę więcej jeżdżę na rowerze, właśnie najbardziej optymalna sylwetka jest właśnie taka pochylona. I w takich dłuższych trasach jest to dla mnie właśnie optymalna pozycja na rowerze. Potem, jak wiadomo, biwaki, połączone też z jeżdżeniem na rowerze. Potem wpadł pomysł, żeby wystartować w ultramaratonie rowerowym. No i tak ta moja ścieżka rowerowa się rozwijała. I w sumie może dobrze, bo lepiej startować od jakiegoś taniego roweru i czuć tą drabinkę rozwijania się. Także w sumie krótka, mało ekscytująca historia. Ale tak to w sumie było. Jedziemy dalej. Tym razem zima nie zaskoczyła drogowców. A ktoś zapyta, dlaczego dzisiaj w ogóle wagantem jedziesz? To zacznijmy od początku. To na tą chwilę mam 4 rowery. Elektrycznego Eleglide'a, którego dostałem, na który wylała się trochę fala hejtu, ale głównie nim jeździ żona. No jak widać, mam Waganta trekkinga, mam Rometa Aspre, Gravela i stalowego MTB z 94 Rometa Wikinga. No i po prostu Aspre jest wpięty pod trenażer, także jest w domu. Rometa Wikinga tu mi szkoda, no bo wiadomo, oni tam na ulicę sypią sól. Sól plus stal, no to wiadomo, równa się rdza. A Waganta po prostu mi nie szkoda. On już swoje przeżył. Także do ciężkich zadań jest właśnie Wagant. Także dlatego dzisiaj właśnie Wagancik. A jak widzicie, bajkowy klimat jest. Już trochę mrozi. Temperatura minimalnie na minusie, tam jest minus 2, coś takiego, minus 3. Że nie jest źle. Teraz się zaczyna sekcja offroadowa. Jedziemy na taką moją znaną miejscówkę. Tam rozbiję hamak i zjem sobie rację żywnościową, którą dostałem od widza. Dostałem taką dużą pakę, że coś tam wybrałem i sobie zjem. Po prawej jezioro Wielkie Partęczyny. No już kiedyś na kanale okrążałem to jezioro. Że wstawię ten film tutaj w prawym górnym rogu. Też na Wagancie. To były moje początki w sumie. Świeżo kupiłem GoPro 7, miałem jedną baterię wtedy tylko. No. Ło. No właśnie, trzeba uważać. Pod śniegiem są poukrywane konary takie. Żebym za chwilę się nie stoczył do tego jeziora. Zamarznięte kolejny po wycince. Chyba nie muszę mówić, jak się po tym jedzie.
A trochę się przespaceruję. Znowu jadę. Nawet jest odcinek, że da się jechać. Ale klimacik nieziemski. Uwielbiam. Jakaś przeszkoda. Wow. Co ja odwaliłem? Chciałem zsiąść z roweru, a się okazało, że była dziura. No jestem na miejscu, ale coś tu kurde Armagedon jest. Hamak rozłożony. A tu może ktoś poznaje z Instagrama. Bo ja pokazywałem na Instagramie torebka, którą uszyłem właśnie specjalnie do tego plecaka. Przyczepiana na paski mole. Robi się woda na kawę. No i w sumie już robimy też obiad. Mam osobną kuchenkę taką z tego zestawu. No wiecie, bo teraz te nowe racje żywnościowe to dają ten podgrzewacz chemiczny taki, że wody wlewasz i tam się wytwarza ciepło. A to jest jeszcze tego starego typu taka metalowa składana kuchenka z paliwem stałym.
Jeszcze dość taki istotny szczegół, gdy podgrzewa się konserwę, trzeba ją otworzyć. Ja w sumie tego nie zrobiłem, a jedno paliwo się wypaliło. Dałem drugą tabletkę. No i właśnie na instrukcji obsługi wyczytałem właśnie, że trzeba otworzyć. No w sumie na logikę. No jeżeli nie otworzymy, to pewnie robi się z tego mina przeciwpiechotna. Wygląda jak wygląda, ale to ma smakować, a nie wyglądać. Dobra, dzisiaj zrobimy typową parzuchę. A robię to w kubku, który został dołączony do tej właśnie racji żywnościowej. Że będę się z wami żegnał. Dopijam kawę i się zwijam. Że dzięki, że dotrwałeś do końca. No i do następnych filmów. Na razie. Ach, te wracanie po tą kamerę. Ale pyszna kawa. Tylko ręce mi odpadają trochę już. <laughs> Ten samochód, co przyhamował, chyba myśleli, że to jakiś radar albo coś.